Dzień dobry, kochane. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was ciepło, witam Was serdecznie. <laughs> Kochane, przychodzę tutaj do Was, myślę, że z bardzo fajną inspiracją, która też jest taką inspiracją z tej przestrzeni mojej pracy terapeutycznej. I może zacznę, kochane, od razu od przykładów, żeby łatwiej mi było, no właśnie, żeby łatwiej mi było powiedzieć tutaj, o co mi tak naprawdę chodzi. <laughs> Czasami jak pracuję z różnymi duszeczkami, to słyszę takie słowa, takie zdania, że dzięki jakiemuś trudnemu doświadczeniu ja coś zyskałam, ja się czegoś nauczyłam, ja się w jakiś sposób rozwinęłam. I pozornie nie ma nic w tym złego, nie ma nic w tym negatywnego, tym bardziej, że całe nasze życie tak wygląda, że jest taką przestrzenią, gdzie mamy te pozytywne doświadczenia, gdzie mamy doświadczenia niekoniecznie te, które byśmy chcieli doświadczać i które byśmy sobie życzyli, ale się nam przydarzają. Ale tylko pozornie, kochane. Jeżeli coś takiego się dzieje od czasu do czasu, to jeszcze jest okej. Problem jest wtedy, kiedy staje się to nawykiem. I o tym chcę powiedzieć i na to chcę zwrócić Wam uwagę. Dzień dobry, Monia. Cześć, Karolinka. Cześć, kochane. Widzę, że już dołączacie tutaj, także cieszę się bardzo. Cieszę się bardzo. I do sedna, moje drogie. Tak jak powiedziałam, problem zaczyna się pojawiać wtedy, kiedy takie doświadczenia, które nas rozwijają, stają się po prostu jakby takim naszym życiowym nawykiem. Cześć, Moniu. I teraz teraz przykłady, kochanie. Kiedyś słyszałam taką historię. Jedna kobietka mi opowiadała, że no właśnie, miała taki niezbyt satysfakcjonujący związek, niezbyt satysfakcjonującą relację. I ona sama to rozpoznała, że bardzo mocno od tej relacji uciekała. Uciekała w pracę, uciekała w wyjazdy różnego rodzaju, uciekała w warsztaty, uciekała w podróże. No i z perspektywy czasu po pierwsze rozpoznała, że to była ucieczka, a po drugie sama uznała, że mimo wszystko tak naprawdę dzięki temu, że to było trudne i że ona wykonała ten ruch, że ta trudność, ta trudna relacja sprowokowała ją do tego, wiecie, wyjścia na zewnątrz ruchu, jej firma się zaczęła rozwijać, no bo wolała spędzać czas w pracy niż z mężem, z partnerem w domu.
Była na wielu pięknych warsztatach, bo to też była pewnego rodzaju ucieczka od tego, żeby nie być właśnie w domu. Widziała piękne miejsca, poznała pięknych, jakby cudownych ludzi, no bo właśnie dlatego, że wolała spędzać czas gdzieś tam i co chwilę wymyślać jakąś, wiecie, kolejną podróż, żeby tylko nie być w domu. I rzeczywiście bez problemu można powiedzieć, że ta sytuacja, no właśnie, sprawiła, że w konsekwencji dużo takich, wiecie, rzeczy rozwojowych się w jej życiu, dużo takich rzeczy rozwojowych się w jej życiu wydarzyło. Ale jest jeszcze inna perspektywa. I popatrzcie, ojej, przepraszam, kochane, poczekajcie, może mi się uda wyłączyć, bo ktoś do mnie cały czas teraz pisze i nie wiem, czy mi się uda wyłączyć dźwięk w międzyczasie, żeby to... O, oj, chyba się udało. Ale jest jeszcze inna perspektywa. Inna perspektywa jest taka, że ja nie muszę tworzyć trudnych relacji, czyli relacji, które mnie nie satysfakcjonują, w których ja się w ogóle nie odnajduję, tylko po to, żeby, nie wiem, mieć motywację do podróży, tylko po to, żeby mieć motywację, żeby rozwijać swoją firmę. Inna perspektywa jest na przykład taka, że jest po prostu fajnie, dobrze i harmonijnie w relacji i jak ja wyjeżdżam, to nie wiem, podróżuję ze swoim partnerem, bo on też to uwielbia, a nawet jeżeli czasami nie może ze mną pojechać, to ten mój wyjazd tak naprawdę nie jest ucieczką, tylko jest po prostu przyjemnością i ja nie uciekam na zewnątrz, żeby nabrać sił, tylko wyjeżdżam już pełna mocy, bo nikt mnie z tej siły nie osłabiał wcześniej, wyjeżdżam pełna mocy i wracam bardzo chętnie do domu, bo wiem, że w domu, w tej przestrzeni, gdzie jestem ja i mąż, czeka mnie tak naprawdę coś bardzo, bardzo dobrego. I tak jak powiedziałam, kochane, nie chodzi mi o to, żebyśmy my teraz próbowały takich sytuacji unikać, tak, czy wymyślały sposoby. Chodzi mi o zwrócenie uwagi na to, że czasami taki tak zwany rozwój wewnętrzny, ten rozwój osobisty przez tak zwane trudności, wydaje się jedynym sposobem. A zobaczcie sobie, ja Wam zmieniłam perspektywę i podałam Wam tak naprawdę inny sposób. Teraz mi się przypomniała jeszcze jedna sytuacja.
Też to jest przykład jednej duszyczki, którą znam. Kiedyś jej zadałam takie pytanie, powiedz mi, czy ty masz poczucie, że twoja relacja cię rozwija? I ona się tak zastanowiła i po tak jakby chwilowym namyśle powiedziała, wiesz co, tak, mam bardzo mocne takie poczucie. Rozwija mnie dlatego, że mój partner jest bardzo, w zasadzie teraz to już był, <laughs> bo już się rozeszli, to był między innymi powód tak naprawdę, ale wtedy jeszcze tego nie widziała. Rozwija mnie dlatego, że mój partner jest bardzo zaborczy, bardzo taki narzucający się, bardzo taki właśnie presjujący i ja przy nim rozwinęłam w sobie umiejętność stawiania granic, tak? Bo do pewnego momentu się na to zgadzałam, ale w pewnym momencie już powiedziałam dość. No i właśnie jakby zebrałam się jakby w sobie, tak? I rozwinęłam przy nim umiejętność stawiania granic, bo w końcu musiałam się mu kiedyś postawić, no bo w innym wypadku byłabym tylko marionetką, tak? Która robi to, co jej pan jakby, sorry za takie porównanie, ale mniej więcej to tak wyglądało tak naprawdę, jakby oczekuje, tak, co oczekuje, jakie ma pomysły, jakie ma wizje. I minął jakiś czas, oni się rozstali, <laughs> minął jakiś czas i ona poznała innego zupełnie mężczyznę i któregoś razu mi powiedziała, wiesz Kinga, ja mam takie poczucie, że przy tym mężczyźnie, przy tym nowym, ja się po prostu staję lepszym człowiekiem. Ja się po prostu staję lepszym człowiekiem. I ja jej przypomniałam tą sytuację wtedy, którą ona nazwała tak zwanym rozwojem i to, co ma teraz. I ona dzięki temu potrafiła zauważyć, że no właśnie, że w relacjach, tutaj akurat mamy przykład relacji, w relacjach partnerskich czy w ogóle międzyludzkich nie chodzi o to, żeby rozwijać się, płacąc jednocześnie bardzo wysokie koszty. Bo może być tak, że spotykasz osobę, z którą twój potencjał i jej potencjał w taki sposób rezonuje, która ma takie jakości, że dzięki bliskości z tą osobą ona otwiera w tobie takie piękne przestrzenie, pomaga ci się dostroić do takich pięknych przestrzeni, że ty się też rozwijasz. Tylko twój rozwój nie jest tak jakby ciągłym szarpaniem się i nie jest jakby, wiecie, ciągłym przeciąganiem liny. <laughs> Madzia pisze, cholera. <laughs> Madzia, podejrzewam, że to napisałaś, bo to po prostu zarezonowało. I teraz najważniejsze, kochane, do czego ja w tym momencie zmierzam.
Jeżeli takie sytuacje nas spotykają od czasu do czasu, powiedziałabym, że bardzo, bardzo rzadko, to to jest jeszcze okej. Ale jeżeli, o, burza idzie, <laughs> ale jeżeli staje się to nawykiem naszego życia, naszego jakby rozwoju wewnętrznego, to znaczy, że jest jakaś część w nas, jest jakiś kawałek w nas, który w taki sposób po prostu funkcjonuje nawykowo. Czyli jest taki nawyk w nas, jakby kreowania podświadomie. Pamiętajcie, że to się zadziewa podświadomie. Kreowania różnego rodzaju sytuacji trudnych, sytuacji takich, wiecie, podbramkowych, gdzie ja w efekcie jakby wzrosnę, ale koszt, jaki ja zapłacę w czasie tego wzrostu i rozwoju, cenę, jaką ja zapłacę, to jest często cena własnego zdrowia psychicznego, a czasami również fizycznego, bo choćby bycie w destrukcyjnych relacjach prędzej czy później zacznie się również odbijać na naszym zdrowiu, kochane. No nie ma zmiłuj, tak? To jest tylko kwestia czasu. No i teraz skąd ten kawałek w nas się wziął, który prowokuje do tego i dla którego takie sytuacje i tego rodzaju rozwój wydają się naturalne, wydają się normalne i mało tego, nie ma innego, nie ma innej perspektywy. A mianowicie stąd, z naszego dzieciństwa, <laughs> z naszego dzieciństwa, kochane, żadna nowość. <laughs> I z takich sytuacji, kiedy rodzice jakby wspierali nasz rozwój i samo słowo rozwój, tak, być może nawet było pozytywne, tylko strategia, jaką oni używali do tego, po prostu nie była pozytywna. Po prostu nie była pozytywna. I teraz przykład, który mi w tym momencie przychodzi do głowy. Załóżmy, że nie wiem, tata czy mama chciała zarazić swoje dziecko czytaniem książek, tak? Czytaj, bo to poszerza perspektywę, to poszerza wiedzę, to sprawia, że nasza wyobraźnia się rozwija. Czytanie książek jest czymś naprawdę bardzo pozytywnym.
Więc sam jakby cel jest pozytywny, ale jeżeli oni użyli jakby strategii naładowanej tak naprawdę negatywnymi emocjami, czyli nie wiem, to było zmuszanie, to była presja, to było być może, nie wiem, wyzywanie od gamoniów, od głupolów, wiecie, i coś, i od jeszcze czegoś gorszego, tak? Presja, po prostu wyzywanie, zmuszanie, to z perspektywy czasu nasza podświadomość jakby nauczyła się, Maksio, nie przewal mi telefonu, chodź tutaj. Nauczyła się czegoś takiego, bo z perspektywy czasu może być tak, że ja zauważyłam, moja podświadomość, ja, jakby w gruncie rzeczy pozytywny tego skutek, tak? No bo nie wiem, mam właśnie dobrą, cudowną wyobraźnię, mam, nie wiem, dużą wiedzę dzięki temu, bo czytałam tam jakieś książki naukowe i tak dalej, i tak dalej. Ale jednocześnie jest nauczona po pierwsze negatywnej motywacji, a po drugie również tego, że to wszystko, jakby dojście do tego celu, czyli celem było na przykład, nie wiem, rozbudzenie wyobraźni, czy właśnie poszerzenie wiedzy wtedy, tak? Dojście do tego celu, wykonanie tego projektu wiąże się po prostu z wieloma trudami, wiąże się z wewnętrzną walką, no bo to dziecko wtedy, które być może było narażone, wiecie, na tę presję, na te wyzwiska, było tak naprawdę wiele emocji w środku się tam, wiecie, zadziewały, tak? Była tam złość, był smutek, że nikt mnie nie rozumie, że być może ja nie mam na to ochoty, było wkurzenie, była bezsilność, że nie mogę się przeciwstawić temu większemu rodzicowi. Więc tak naprawdę to stworzyło ciągłą walkę. Znaczy inaczej, to sprawiło, że my funkcjonowaliśmy w ciągłej walce. I teraz w dorosłym życiu ten kawałek nas, on rozwój osobisty postrzega w taki sposób, że ten rozwój jest ciągłą taką walką, ciągłym szarpaniem się, no ale w konsekwencji jednak na sam koniec jest z tego coś dobrego, jest z tego coś pozytywnego. I teraz, czy jest, czy nie ma, to już jest kwestia drugorzędna, kochane. Bo oczywiście, że jest, tak? No bo jeżeli ja się w końcu nauczę, nie wiem, stawiać granice i to mi pozwoli w jakiś sposób wyjść z tej roli ofiary, albo bynajmniej będzie takim pierwszym krokiem, no to to jest na plus.
Gorzej, kochane, kiedy tak to jest we mnie, wiecie, wkodowane, że to jest moim nawykiem, że ja nie potrafię żyć, funkcjonować i rozwijać się tak naprawdę w inny sposób. I to jest tutaj do uzdrowienia. Tym się po prostu trzeba zająć. Tym się po prostu trzeba zająć. Wyjść z tego nawyku i przede wszystkim już zobaczyć na samym początku, że to nie jest jedyny sposób na rozwój wewnętrzny. Cierpienie, trudne doświadczenia, bolesne doświadczenia, owszem, one są częścią życia i nawet nie chodzi o to, żeby się od tego oddzielać, unikać, wypierać czy udawać, że tego nie ma. Chodzi tylko o świadomość, że to nie jest jedyny sposób na mój rozwój wewnętrzny. A skoro nie jest jedyny sposób, to znaczy, że są jakieś inne sposoby i jeżeli ja tych sposobów nie widzę, to nie oznacza, że ich nie ma. To tylko oznacza, że ja nie potrafię z nich skorzystać. Że ja nie potrafię, ja tych sposobów nie znam. Ja być może ich nie dostrzegam. I to też tylko oznacza, tak jak powiedziałam, że jest jakiś kawałek we mnie, który właśnie nawykowo w taki sposób funkcjonuje i jakby no przez to, że ja jestem tylko w tym, no to nie jestem w stanie jakby, wiecie, wyciągnąć nic innego. <laughs> No, to tyle, kochane. Tak się chciałam z Wami podzielić. Mam nadzieję, że tutaj to, co powiedziałam, dało Wam coś dobrego, otworzyło jakieś, jak to się mówi, klapki, <laughs> jakieś zasłony spadły, poszerzyło Waszą perspektywę. Więc trzymajcie się ciepło, wszystkiego dobrego i do następnego razu. Pa, pa!